jakby kurwa są...
Ale mieliście taki, mieliście taki moment, że kurwa czuliście na przykład, że wokół was ludzie, nie, nie, że ludzie wasi bliscy i tak dalej, że, że, że jesteście śmierdzący kurwa dla nich tak zwany P R-owo.
No tak, właśnie teraz po, pozwól mi dokończyć, bo no, na, na, nawet mój ojciec i matka pamiętam, że <laughs> powiedzieli: Michał, Michał, co ty powiedział, powiedzieli, Michał, co ty odjebałeś?
Liczowali Boxdela. Jebałeś. Michał, lepiej gdybyś dzisiaj nawet nie przychodził. Nie chcę, żebyśmy nas widzieli
Ale słuchaj,
Czy to wszystko, to wszystko jest w naszej głowie, nie?
razem.
To wszystko jest w naszej głowie, to zależy, czy mamy do tego dystans. Bo ja kiedyś tak miałem, że się czułem śmierdzący P R-owo, a mimo wszystko nie zrobiłem niczego jakiegoś o Jezu, o Jezu, o Jezu, nie? I że te, teraz to bym się z tego śmiał, a to, to, to zależy właśnie, jak to postrzegamy. Że właśnie wszystko zależy od naszej głowy. Bo mnie w internecie też jebali za wiele rzeczy, nie? Na przykład zobaczcie, jak kiedyś zrobiłem Bubsmana, to podejrzewam, że internet mnie jebał równo, nie? I jestem święcie przekonany, że internet mnie jebał równo. A ja w ogóle tego nie odczułem, bo w głowie byłem odporny na to jakoś. A czasem się zrobiło coś delikatnego jakiegoś i jakaś taka drama wręcz głupkowata, ale człowiek już miał wtedy inną psychikę i jakoś się tym bardziej przejął. Bo jestem przekonany, że jakbym znalazł te yy, komentarze po Bubsmanie, no to na pewno mnie jebali ludzie. A ja w chuj szczęśliwy byłem. O, filmik. <laughs> Robimy następny. <laughs> Kurwa. Człowiek w tamtym okresie byłem jak taran, nie? Miałem psychę ze stali. W ogóle tego jakby nie docierało do mnie. Tak jak teraz jest coś takiego, że na dziesięć komentarzy widzi się tylko ten jeden negatywny, to wtedy na sto komentarzy się widziało tylko ten jeden pozytywny. I a, zajebiście. <laughs> Ryszardowi z Puław się podoba, to trzeba robić więcej. <laughs> Jakaś inna psychika była.
co sekundę y, pamiętam wtedy na D